Cześć, zapraszam Ciebie na przepis na rybę po grecku. Ryba po grecku to potrawa, która pojawia się na polskich wigiliach w wielu domach i też wiele rodzin ma swój własny, dopracowany sposób na tę potrawę. Jedni dodają więcej koncentratu pomidorowego, inni wykorzystują nietypowe warzywa, a ktoś tam stawia na sekretny składnik w marynacie do ryby. Ja zapraszam na mój rodzinny przepis na rybę po grecku. Obrane marchewki, pietruszki oraz seler zetrzyj na tarce o grubych oczkach lub za pomocą robota kuchennego. Obraną cebulę pokrój w półplasterki, a por pokrój na drobne kawałki. Pamiętaj, aby por był dobrze oczyszczony i wykorzystaj tylko białą i jasnozieloną część. Na patelnię wlej olej. Polecam też dodać łyżkę masła. Kiedy olej się rozgrzeje, to wrzuć cebulę i smaż ją na mniejszym ogniu około pięć minut, aż do zeszklenia. Potem dodaj pokrojonego pora, dobrze przemieszaj z cebulą i smaż go około cztery minuty. W międzyczasie dobrze posól. Następnie dodaj na patelnię starte warzywa, czyli marchewki, pietruszki i seler i bardzo dobrze wszystko wymieszaj. Smaż warzywa około dziesięć minut, od czasu do czasu dobrze mieszając. W międzyczasie posól warzywa. Potem wlej na patelnię wodę albo bulion, dodaj liść laurowy, ziele angielskie i opcjonalnie goździki i dobrze wszystko zamieszaj. Od momentu, kiedy woda albo bulion się zagotuje, to przykryj patelnię i gotuj warzywa około piętnaście minut. Po tych piętnastu minutach dodaj koncentrat pomidorowy, słodką paprykę w proszku oraz trochę soli i pieprzu. Ponownie wszystko dobrze zamieszaj i gotuj pod przykryciem kolejne piętnaście minut. W międzyczasie zamieszaj kilka razy. Po tym czasie zdejmij pokrywkę i sprawdź, czy warzywa wymagają doprawienia solą, pieprzem lub dodania koncentratu pomidorowego. Jeśli na dnie jest woda, odparuj ją chwilę bez przykrycia. Wyjmij liść laurowy. Rybę wcześniej odpowiednio rozmrożoną i osuszoną albo rybę świeżą pokrój na kawałki podobnej wielkości. Nie muszą być idealnie równe. Dobrze je posól i popieprz z obydwu stron i opcjonalnie posyp ziołami prowansalskimi albo oregano. Obtocz każdy kawałek ryby w mące z obydwu stron. Rozgrzej olej na patelni, możesz dodać też łyżkę masła i smaż rybę po około trzy minuty z każdej strony, w zależności od grubości filetów. Ryba jest gotowa, gdy skórka jest złocista, a mięso łatwo się rozdziela. Na dno naczynia wyłóż około jedną trzecią warzyw, na to rybę, a na wierzch resztę warzyw. Wyrównaj, ostudź, przykryj i wstaw do lodówki na około dwadzieścia cztery godziny, by smaki się przegryzły. Możesz posypać natką pietruszki. Rybę po grecku można podawać na zimno albo na ciepło, chociaż ja zdecydowanie wolę na ciepło, i przygotować ją dzień, dwa dni wcześniej i trzymać w lodówce. To już wszystko, życzę smacznego i fajnie spędzonych świąt Bożego Narodzenia.